Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Matty Cash z polskim paszportem będzie mógł zadebiutować w listopadzie. Czy Conte zastąpi Solskjaera na Old Trafford? Bartomeu zwalniał ludzi, którzy nie kochali F C Barcelony. Bayern Monachium chce sprzedać Kingsleya Comana. A C Milan walczy o Belottiego. Sousa planuje powołania dla kolejnych debiutantów. Premierowy gol Jamesa Rodrigueza w nowym klubie. Zabawna wymiana zdań polskich klubów na Twitterze. Nie mam pytań, pod wczorajszym filmem prawie dwanaście tysięcy łap w górę, a kanał subskrybowało ponad siedmiuset nowych widzów. Witam wszystkich serdecznie i bardzo wam dziękuję. Dziękuję także wszystkim, którzy postanowili postawić mi kawkę. Kokos, Gosiak, Datrix, Wiśnia, Sui, Subarkek. Bardzo wam dziękuję. No i zapraszam wszystkich do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego FootballTeam. Link do gry znajdziesz na dole w opisie, a rejestrując się z mojego linku dostaniesz na start dodatkowych dwieście punktów energii, dlatego gorąco polecam i zachęcam. Widzimy się w grze, no i lećmy z newsami. Miłego oglądania. Już nic nie stoi na przeszkodzie, aby Matty Cash w listopadzie zadebiutował w reprezentacji Polski. W miniony wtorek wojewoda mazowiecki Konstanty Radziwiłł podpisał akt uznania obywatelstwa Rzeczypospolitej Polskiej dla piłkarza Aston Villi. Taką informację na swoim Twitterze przekazał prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza. W związku z tym Paulo Sousa może wysłać powołanie do kadry narodowej na najbliższe mecze eliminacji do Mistrzostw Świata. Zadowolenia nie krył również sam Cash, który zamieścił na Twitterze post w języku polskim. To bardzo ważny dzień dla mnie i mojej rodziny. Mój wniosek o nadanie polskiego obywatelstwa został zatwierdzony przez polskie władze. Dziękuję panu prezydentowi, mojej rodzinie i innym osobom, które mi w tym pomogły. Czas na nowe wyzwania. Dam z siebie wszystko dla tego kraju. W osobnym wpisie Cash podziękował również prezydentowi Andrzejowi Dudzie. Dziękuję panie prezydencie. To zaszczyt i niezwykle ważna chwila dla mnie i mojej rodziny. Na boisku dam z siebie wszystko. Do boju, Polsko. Sam Cezary Kulesza również doczekał się oddzielnego wpisu. Dziękuję panie prezesie za okazaną pomoc. Już nie mogę doczekać się, kiedy założę koszulkę z orłem na piersi. W takim razie nie pozostaje nam nic innego jak czekać na listopadowe mecze reprezentacji Polski i debiut Matty'ego Casha. Nad głową Ole Gunnara Solskjaera gromadzi się coraz więcej czarnych chmur. Po porażce zero do pięciu z Liverpoolem norweski szkoleniowiec jest pod ogromną presją. Wydawało się, że trener po takim blamażu zostanie zwolniony. Jak się jednak okazało, Solskjaer dostanie jeszcze szansę w ligowym meczu przeciwko Tottenhamowi. To jednak nie zmienia faktu, że włodarze klubu biorą pod uwagę przedwczesne pożegnanie się z trenerem. Jak donosi dziennikarz Nicolo Schira, rywalizacja z Kogutami będzie decydująca o przyszłości Solskjaera. W przypadku porażki dojdzie do zwolnienia Norwega. Co jeżeli ten scenariusz się spełni? Według Sky Sports najpoważniejszymi kandydatami do zastąpienia Solskjaera są bezrobotni Antonio Conte oraz Zinedine Zidane. Są to jednak dziennikarskie plotki, które mogą nie mieć nic wspólnego z rzeczywistością. Kolejne dni będą decydujące.
Eric Abidal, który ostatnio gościł w Polsce, opowiedział co nieco o pracy z Josepem Marią Bartomeu. Były piłkarz F C Barcelony wziął udział w panelu dyskusyjnym zorganizowanym przez Ekstraklasę oraz Polski Związek Piłki Nożnej. Na nim opowiedział między innymi o swoich doświadczeniach związanych z pracą w pionie sportowym Dumy Katalonii za czasów rządów Bartomeu. Opowiedział tam między innymi o dziwnym zwyczaju byłego prezydenta klubu. Nie wiem, czy powinienem to mówić, ale już niech będzie. W dziale skautingu muszą być skauci, którzy kochają klub i piłkę, bo tam ludzie zarabiają niewiele, choć poruszają się w świecie bogactw i obracają milionami. W pewnym momencie prezydent Barcelony zwolnił połowę skautów, bo uznał, że nie kochają tego klubu. A tu chodzi o szacunek. Nikt nie złamał prawa, ale nie zachowali zasad. To tylko pokazuje, jak dziwnym człowiekiem był Bartomeu. Nic więc dziwnego, że wpędził w tak ogromne problemy Dumę Katalonii, która latami będzie się wygrzebywać z tego bagna. Bayern Monachium jest zdecydowany, aby sprzedać jednego ze swoich ważnych piłkarzy. Mowa o Kingsleyu Comanie, czyli między innymi autorze zwycięskiej bramki w finale Ligi Mistrzów przeciwko Paris Saint-Germain. Jak donosi Sky Sport Deutschland, mistrz Niemiec postanowił sprzedać Francuza, ponieważ ten nie chce przedłużać kontraktu wygasającego trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sam klub z chęcią pracowałby nadal z Comanem, niestety strony nie są w stanie porozumieć się w sprawach finansowych. Bayern nie chce przerabiać tego samego co z Alabą, dlatego będą chcieli zarobić co nieco na sprzedaży swojego skrzydłowego. Według niemieckich mediów Bayern ma już upatrzonego jego następcę w osobie Karima Adeyemiego, obecnego zawodnika austriackiego Red Bulla Salzburg. A C Milan na przyszły sezon chce wzmocnić się bardzo dobrym napastnikiem. Mowa o reprezentancie Włoch Andrei Belottim. Napastnik jest obecnie piłkarzem Torino, jednak jego umowa trwa do trzydziestego czerwca przyszłego roku. W związku z tym już w styczniu będzie mógł negocjować warunki nowej umowy z nowym klubem. Sam Belotti jest raczej zdecydowany na odejście i spróbowanie się w lepszej drużynie. A A C Milan w porównaniu do Torino z pewnością jest takim miejscem. Według włoskich mediów napastnik miał się już wstępnie porozumieć z nowym pracodawcą. Obecnego sezonu Belotti nie może zaliczyć do udanego, ponieważ przez większość czasu leczy kontuzję. To jednak wciąż bardzo wartościowy napastnik, który może dać dużo dobrego drużynie Milanu. Matty Cash może nie być jedynym debiutantem na listopadowym zgrupowaniu reprezentacji Polski. Paulo Sousa w obliczu problemów zdrowotnych swoich kadrowiczów musi rozglądać się za nowymi twarzami. O potencjalnych kandydatach donosi portal sport kropka p l. Portugalczyk planuje powołać do kadry Kamila Grabarę. Obecnie kontuzjowany jest Bartłomiej Drągowski i na pewno nie pojawi się na zgrupowaniu. Piłkarz F C Kopenhagi miał już dwukrotnie pojawić się w kadrze. Niestety z różnych względów było to niemożliwe. Podobna sytuacja jest na lewym wahadle, na którym jest deficyt piłkarzy. Kontuzjowany jest Reca, do optymalnej formy po urazie wraca powoli Rybus. W związku z tym drzwi do reprezentacji mają się otworzyć piłkarzowi Salernitany Pawłowi Jaroszyńskiemu. Były piłkarz Cracovii w klubie gra na lewym wahadle, co z pewnością jest dużym atutem. Kluczowe mogą być jego najbliższe mecze ligowe. Jeżeli dobrze się w nich spisze, na pewno będzie brany pod uwagę przez Sousę. Co ciekawe, alternatywą dla Jaroszyńskiego ma być Kamil Pestka z Cracovii Kraków.
Strzelanie w nowym klubie zaczął właśnie James Rodriguez. Transfer Kolumbijczyka do katarskiego Al Rayyan było sporą sensacją. Everton we wrześniu zarobił na nim osiem milionów euro. Piłkarz premierowe trafienie zaliczył dopiero teraz, w swoim trzecim występie. Jego drużyna pokonała cztery do dwóch Al-Sailiya. Al Rayyan obecnie zajmuje szóste miejsce w katarskiej lidze i do lidera Al-Sadd, który ma na koncie komplet zwycięstw, traci dwanaście punktów. W dzisiejszych czasach social media są jedną z najważniejszych spraw związanych z promowaniem danego klubu. Polskie drużyny w większości przypadków mają ludzi, którzy znają się na tej robocie. Mogliśmy to zauważyć przy okazji kompromitacji Lechii Gdańsk w Pucharze Polski. Klub z Ekstraklasy skompromitował się, przegrywając jeden do dwóch ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Tego samego dnia największy rywal Lechii, Arka Gdynia, wyeliminowała Lechię Zieloną Górę w ramach tych samych rozgrywek. Gdynianie nie mogli się powstrzymać przed wbiciem szpilki w lokalnego rywala. Lechia na swoim Twitterze odpowiedziała na zaczepkę. Arka nie pozostała dłużna, zostawiając błyskotliwą odpowiedź. Na boisku może w tym sezonie nie dojdzie do piłkarskiej konfrontacji, jednak w internecie Arka wygrała tę potyczkę z Lechią. Przy okazji tematu Pucharu Polski można spojrzeć na pozostałe wyniki. Lech Poznań wygrał z Unią Skierniewice dwa do zera, natomiast obrońca tytułu Raków Częstochowa pokonał K K S Kalisz dwa do jednego. Kartka z kalendarza. dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Savonie urodził się Stefan El Shaarawy, obecnie piłkarz A S Romy. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Evreux na świat przyszedł Dayot Upamecano, reprezentant Francji oraz zawodnik Bayernu Monachium. Dzięki za uwagę, widzimy się jutro o szóstej. Do zobaczenia!